Cześć, cześć, cześć! Cześć, cześć, cześć! Siemaneczko moi drodzy, witam serdecznie. Co tam u was słychać? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Mm. Rozstaliśmy się w poprzednim odcinku w nocy, a tutaj dzień nastał. Specjalnie to zrobiłem, poczekałem chwilę, wyspałem się i mamy oto dzień.
Na Ismira udało ci się.
Szalony cały czas przemawia. Do nikogo. Yy, moi drodzy, yy, zrobimy sobie zadanie... Yy, zadanie... O, yy, odszukaj kobietę redgardzkiego pochodzenia, bo tak mi się wydaje... To jest Redgard, ale to nie jest...
Nic nie zrobiłem.
Ale to nie jest kobieta. Ym, wydaje mi się, że gdybym teraz dołączył do tych towarzyszy, to oni na pewno mają mnóstwo misji, więc wolę, wolę najpierw zrobić...
Lund jest najlepszym
Um, odnaleźć tą kobietę, a dopiero później zająć się resztą. No dobra, zobaczmy, może, może będzie tutaj, ale nie, tu widzę zamknięte, bo jest czeladnik, to musiałbym się włamać. A tutaj? O, kocioł Arkadii, może się tutaj kryje.
Mam tu coś dla każdego. W razie jakichś pytań zawołaj mnie.
Ty mi wyglądasz na jakąś elfkę, ale może mogę coś ci sprzedać?
Masz bladą twarz. To może być... Rozejrzyj się.
Zobaczmy, co możemy jej sprzedać. Może jakieś mikstury, które mi są niepotrzebne. Do zdrowia to nie. Czas trwania zaklęć sprzedam, przywracanie magii sprzedam. O, kości mogę ci sprzedać, dobrze. One dużo ważą. A, cenne są. Proszę bardzo. Zadaję obrażenie od trucizny. A, sprzedam. Wiem, że mógłbym używać to na broni, ale dobra. Mogę się podszkolić w alchemii u ciebie?
Myślę, że mogę cię czegoś nauczyć.
A trochę drogo to kosztuje. To może innym razem, jak będę bogatszy, to przyjdę. A pogadajmy jeszcze trochę.
Rozejrzyj się.
Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Chcę pogadać.
Zajrzyj. Wybacz, a kimś w tym rodzaju.
Może jakąś misję mi dasz.
Nie odebrała w tych mur... Gdyby ktoś mi dawał Septimo za każdy przy...
Ale przewińmy te rozmowy.
Po co? Jak dla mnie gromowładni mogą sobie sczeznąć w otchłań.
No dobra, rozumiem, że Redgardki to tutaj nie ma, co?
Mieszkam w tym mieście od dwudziestu lat. Dwudziestu.
Dobra, nie wydaje mi się. Na pewno byś powiedziała, gdyby była.
Nic.
Tutaj rozumiem, że ciągle zamknięte.
Strażnicy ciągle mówią o jednym, jesteś smoczym
Ta czeladnik. A
On też jest
dziełem.
może tutaj będzie?
ludźmi, więc nie mów mi nic o cierpieniu.
Coś takiego?
O, jakiś bar. W barze mogłoby się...
Twój syn wybrał, po której stanąć stronie, ale wybrał.
Nie rozpychaj się tak. Jest tu jakaś kobieta redgardzkiego pochodzenia?
Mam tu chyba wyjść stopę.
O, może to ty jesteś redgardką.
Czy...
Pogadajmy.
Czego ci potrzeba, przystojniaku?
Wiesz, że wojownicy Alkirów szukają cię?
Na pewno? O nie. Znaleźli mnie? Pomóż mi. Proszę, chodź ze mną. Musimy porozmawiać na osobności.
O, dobrze.
Chodź ze mną.
Idę. Prowadź.
Na górę idziemy? Dziwne te schody, nie ma poręczy.
Więc pracujesz z nimi?
Eee, co ty robisz?
Myślisz, że mnie pokonasz? Tylko mnie tknij, a stracisz palce.
Jak tak można?
Nie żartuję. Ja rozpłatam cię na dwoje. Więc Alikrowie wiedzą, gdzie jestem? Co ci zaoferowali?
Nie zrobię ci krzywdy, uspokój się.
Więc potrzebuję twojej pomocy, bo nie mogę ufać nikomu w mieście.
Byli dla mnie niemili, to tak, nie wiem, mogę ci w sumie pomóc. A czego chcesz?
Nie jestem tym, za kogo mają mnie mieszkańcy Białej Grani. Moje prawdziwe imię to Iman.
Iman?
Pochodzę ze szlacheckiego rodu Suda, z Hammerfell. Ludzie, którzy mnie szukają, Alikrowie, to zabójcy na usługach Aldmerskiego Dominium. Dostaną złoto za moją krew. Muszę się ich pozbyć i przepędzić, zanim mnie znajdą i zawloką do Hammerfell, gdzie zostanę stracona.
O, byłoby szkoda. No to jak mam się ich pozbyć?
To najemnicy. Robią to dla pieniędzy.
Ja też.
Dowodzi nimi człowiek zwany Kematu. Pozbądź się go, a reszta się rozpierzchnie. Boję się pokazywać. Mogliby mnie rozpoznać, więc musisz dowiedzieć się, gdzie są.
Ojejku, a jakieś wskazówki dasz mi?
Podobno aresztowano jednego z nich, gdy próbował zakraść się do miasta. Jeżeli siedzi w więzieniu, może uda ci się coś z niego wyciągnąć.
O, i to jest dobra wskazówka.
Wiem, że proszę cię o coś trudnego, a może nawet niebezpiecznego. Ale w tej chwili nie wiem, komu poza tobą mogłabym zaufać.
A czemu cię ścigają tak w ogóle?
Nie jestem pewna. Publicznie sprzeciwiłam się Aldmerskiemu Dominium. Podejrzewam, że to dlatego ci ludzie mieli mnie wytropić.
Najpopularniejszy utwór w tych okolicach i jeden z pierwszych, których mnie
No dobra, a czemu nie poszukasz pomocy u straży?
Myślisz, że ukrywałabym się, gdybym sądziła, że poradzi z tym sobie Straż Miejska?
Ragnar Czerwony, znów chociaż raz odwiedził niegdyś naszą białą grań.
To bezwzględni ludzie, sprytni, podstępni, przekupią kogo się da.
A hrabił bez końca i wciąż od początku, ile to maści, herby i majątku.
Nie mogę ufać nikomu w Białej Grani. Strażników i jarlów można przekupić, a likrowie są blisko.
Lecz zamilkł niepyszny ten nasz ambaryła, gdy dzielna
Mam mało czasu, więc postanawiam ci zaufać.
No dobra, no to, to ja idę do tego więzienia w takim bądź razie.
Przyjdź do mnie, gdy zajmiesz się alikrami.
łgać jedną umiesz i chlać z cudzej szklanki.
O, mieszek. A ty stąd pójdziesz? Ja sobie mogę ten mieszek wziąć? Nie, usiądziesz.
Gardło ci wepchnę te twoje przechwałki.
Kto tak rzępoli?
Błysnęła żelazem, pancerzem zgrzytnęła i było po walce, ledwie się zaczęła.
Niezły przebój.
I przestał nasz Ragnar.
No dobrze, no to co? To mamy do wyboru teraz.
Albo pomówić z tym y, Alikiem y, i powiedzieć, gdzie ona jest, albo, y, albo do tego więzienia się udać, tak? Dobra, tutaj idę porozmawiać z tym więźniem, on gdzieś tam na górze jest.
Dużo czasu spędzam między stoiskami na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła. Jeśli kiedyś.
Jarl go zamknął pewnie. Szaleniec. O, ktoś go słucha dzisiaj. Ten bezdomny. Z nudów.
Nie obawiaj. Będziemy gotowi, nieważne czy to smok, gigant.
To chyba nie tu jest wejście, bo jakoś te drzwi są niepodświetlone. To gdzie? Gdzie ja mam iść? O, kwiatuszki. Do alchemii. A, tu z boku mamy wejście. Proszę bardzo, odnalazłem je. Lochy Smoczej Przystani. Wejdźmy wobec tego. Dzień dobry, ja do więźnia, o tego oznaczonego tym znaczkiem. Mogę wejść?
O co chodzi? Smoki?
Chyba, chyba mogę. Tak w odwiedziny, bez pytania. Halo, halo, dzień dobry. Pan tu podejdzie do mnie. Proszę pana. Stoję koło pana i co? Proszę ze mną porozmawiać. O, idzie łaskawie, dobrze. Siema.
Na co się gapisz?
<clears throat> Muszę znaleźć y, Kematu. Wiesz, gdzie jest?
Życie ci niemiłe? Skoro znasz jego imię, to wiesz też, że spotkanie z nim oznaczałoby konfrontację z samą śmiercią. Wygląda jednak na to, że i ty, i ja mamy swoje potrzeby.
Naprawdę? O, proszę.
Może zdołamy sobie nawzajem pomóc.
No pewnie. No to co chcesz?
Pozwalając się schwytać, splamiłem honor swych braci. Dlatego mnie zostawili. Mój czas pośród alikrów dobiegł końca, ale nie mam zamiaru umierać w tym zapomnianym przez bogów miejscu. Jeśli wyjdę z więzienia, rozpocznę nowe życie. Pomóż mi, a powiem ci, co zechcesz.
Jakie niby? No dobra, to a ile ta grzywna wynosi?
Sto sztuk złota powinno wystarczyć na zwolnienie mnie z więzienia.
To mam, spoko.
Masz tyle, prawda?
No.
Lepiej, żeby było cię na to stać, jeśli chcesz poznać te informacje. Daj pieniądze jednemu ze strażników, a powiem ci, co wiem.
No dobra. A czemu cię zostawili? Tak przy okazji?
Ponieważ byłem na tyle niezdarny, by dać się złapać.
No, oferma jesteś.
Kematu zawsze powtarza, że mamy być najlepszymi z najlepszych. Ja nie byłem.
No ja jestem. Dobra, to ten, idę płacać.
Do następnego razu.
Czekaj, zaraz wracam.
Wszystko w porządku. Trzymaj się z dala od kłopotów, Argonianinie.
Grzywnę chcę zapłacić.
Zrobione. Przy okazji przekonaj go, żeby nie zbliżał się do miasta.
No dobra, to zaraz ten, zaraz sobie jeszcze z nim pogadam wobec tego. Dzięki wielkie za pomoc. Halo, halo, panie Alirku, Alir, Aleriku. Zapraszam. Halo. Tu jestem. Czy jestem niewidzialny, czy co? Zapłacone.
Jeśli mnie stąd wykupisz, to powiem ci wszystko, co chcesz wiedzieć.
No już wykupiłem. Teraz twoja grzywna została zapłacona.
W porządku.
Mów, co wiesz.
Kematu znajduje się na zachód od Białej Grani i na północ od Granitowego Wzgórza. To niepozorna mała jaskinia zwana Norą Szulera. Chyba zdajesz sobie sprawę, że jeśli postawisz tam stopę, to już nigdy nie wyjdziesz.
Okej. O, już nie strasz mnie.
Zabiją cię.
Dobra, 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 dobra.
Ale to już twój problem, nie mój.
No, mój problem, dokładnie. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Strażnik! Moja grzywna została zapłacona.
Wypuść go.
Wypuść mnie!
No, wypuść go, wypuść. Bo już zapłaciłem. Powiedział mi, co chce wiedzieć.
Kiedyś poszukiwanie przygód było moim zamiłowaniem.
Wybacz, słuch już nie ten.
Szkoda, że strzała w kolano
Dobra.
Mówisz coś?
zniszczyła moje marzenie o awanturniczym życiu.
Mówiłem już, że moja grzywna została zapłacona. Wypuśćcie mnie!
Jasne, jasne. O, popatrzcie tylko. Chyba zginęły mi klucze. Raczej nieprędko je znajdę. Nie ruszaj się stąd.
Hm.
W końcu się tym zajmę.
Ale żeś go załatwił, chłopie. Dobra, ja sobie stąd idę. Kematu muszę znaleźć. Gdzież on jest? Ale daleka droga mnie czeka. Mhm. Przez tą górę. Jak się tego pozbyć? O, dobra, usunąłem znacznik. No dobra, to trzeba by było się tam udać. Hen drogi, ale na szczęście mam tutaj tą wieżę oznaczoną, więc mogę na szybko do niej skoczyć. I pójdę. Oni się znajdują w jakiejś jaskini, więc... Yy... O, się przewraca na wietrze. Więc być może będę mógł tam zarobić yy, trochę kasy u tego jegomościa, pana Kematu. No i cóż, i trzeba iść. Strzeliłbym do ciebie, ale już mi się nie chce nawet łuku wyjmować. Chociaż z drugiej strony, jak jestem na tych pustkowiach, to jednak wyjmę ten łuk. Jakaś wieża. Nie wygląda zbyt przyjaźnie. Ominę ją. W stronę tych motylków pójdę, może z jednego uda mi się złapać. O, nawet dwa.
Cóż za warownia. Ciekawe, co to jest. <clears throat> Może podejdę jednak. O nie, ktoś tam już łazi. Dobra. Innym razem mam misję. Fort Szara Przystań. No ale dobra, no to Fort Szara Przystań to już będzie, będzie odnalezione miejsce. Będę mógł sobie tutaj szybko się przetransportować. Cicho, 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 cicho. Wilki, wilki, wilki. Ale szybuje. Jest! Prosto w serce. Czytam w kręgosłup. I level wskoczył. Nie widzi mnie drugi wilk, a ja nie mogę go trafić. O, zszedł, dobra. Kurde, trzydzieści strzał, ale mam jeszcze jakieś inne. Chyba nie trzeba się przejmować tym. Muszę się w tej kuźni szybko nauczyć tworzyć yy, strzały. Dobra, dwie odzyskałem. Idziemy dalej. Mamuty! Ale przecież na mamuta to ja się teraz nie będę rzucał z takim łukiem, z taką mocą. Jestem taki niewyględny. Mamut, poczciwe stworzenie. Nie atakuje. A ten to kto? Będziesz mnie bił?
Weź to na przechowanie. Wrócę po to później, dobrze ci zapłacę. Tylko nie zgub tego.
O co chodzi?
Nie mam czasu na rozmowy. Zabiję cię, jeśli na mnie doniesiesz albo mnie wykiwasz. Nie żartuję.
Ta? A co ja dostałem? Niby od ciebie.
Dość!
O. A ty co będziesz chciał ode mnie?
E, Czy ktoś tędy przebiegał?
No, ten gościu. Tylko nie, nie wiem, komu mam zaufać. Temu myśliwemu, czy, czy temu drugiemu? Tamten był w sumie niemiły. A, powiem. Poszedł tamtędy.
Wspaniale. Dzięki. Ten drań mnie okradł, ale jeszcze go złapię.
O, no to dobrze, że ci pomogłem.
Nordowie nigdy się nie cofają.
Zobaczymy, kto wygra i okradniemy zwyci- przegranego. Tylko jakoś dziwnie się biją. Pomóc ci z nim? On mi w sumie coś niby dał, ale... Ale nie wiem co. Ej, musisz go oflankować. Chodź tu w moją stronę. O, dobrze, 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 dobrze. Ja odwracam jego uwagę. Celowałbyś trochę lepiej. No już kolejne pudło. Celujesz jak ja.
Sprawdź, co potrafi.
Wezmę te twoje strzały, przydadzą mi się.
Tylko we mnie nie traf. Dobra. To, to ty strzelaj. Wrócę tu za miesiąc. Zobaczymy, czy się zmieni sytuacja. Nie będę się ten ich konflikt plątywał. O, olbrzym. Te olbrzymy też chyba nie są agresywne, jeśli się ich nie zaatakuje. Chociaż w sumie jednego już zabiłem, ale to tylko po to, żeby tarczownikom pomóc. Na pewno pamiętacie z poprzedniego odcinka. Co tu tak obrodziło w te mamuty? Ej, mamut, a jeden kieł to podarowałbyś mi? Mam zadanie. W Białej Grani taka babka poszukuje twojego kła. Kłu. Ehm, mamuty nie są zbyt rozmowne. No, trudno. Gdzieś tutaj jest ta jaskinia. Chyba jestem blisko. Tu jakiś ogień? Co to takiego? I może jakieś kosztowności, proszę bardzo. Ametyst. Sól. Szkatułka, proszę bardzo. Granat, granat, złoto. Fajne miejsce. Dobrze, że tu przyszedłem. O, i jeszcze się zaklinania nauczyłem. I dzięki temu przypomniałem sobie, że awansowałem. To co, jeszcze raz magię wezmę. Zgodnie z ustaleniami z poprzednich odcinków. Dobra, łucznictwo. Tu nadal nie mogę, tu nie mogę. Ale tu mogę. Przybliżanie to przybliżanie, ale dzięki temu będę mógł tam wyżej iść w drzewka. Yy, dobrze, a może, może i na Kematu się przyda, którego za chwilkę pewnie spotkam. Tam jest jakaś chorągiew, tak jakby było wejście do jaskini. Zobaczymy. O, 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 o. Czy ty jesteś przyjacielsko nastawiony? Chyba nie, ale na wszelki wypadek zdejmę broń. Zrobię szybki zapis. Ja jestem... Chciałbym wejść do środka. Co ty na to? Nie, atakuje chyba.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Ale może jednak atakuje. Ja nie zgubiłem drogi.
Widzisz, użyłem słowa swojego, tylko jakoś nie zadziałało za pierwszym razem. Musiałem wcisnąć trzy razy przycisk, czyli yy, struny naostrzyć, czy jakoś tak. Dobra, rzemieniowa tarcza zostawimy, granat, piwo wezmę, wytrych zawsze się przyda, złoto, futrzana zbroja zostawię, trzewiki zostawię, topór też zostawię. W razie czego, jak będę wychodził, to wezmę to od ciebie. No dobra, weszliśmy do środka. Co my, co, co, co my tu spotkamy? Mam nadzieję, że Kematu. O, o, o.
Podoba mi się, że kryją się tu wojownicy Alikrów. To wróży kłopoty.
O.
Zachowaj to dla siebie. Nie płacą nam za gadanie.
Bandyci.
Pójdą sobie, gdy tylko znajdą tego, kogo szukają. A nam przypadnie w udziale więcej pieniędzy.
Bandyci kooperują z Alrikami. No dobra, to trzeba będzie się pozbyć tych bandytów, yy, moi drodzy, ale to już chyba w przyszłym odcinku, co? Zapraszam was serdecznie. Za chwileczkę tutaj będzie rzeźnia. Mam nadzieję, że będziecie towarzyszyć mi podczas tej wyprawy przez te czeluści piekielne. Także cóż, dzięki wielkie, że byliście, że oglądaliście. Mam nadzieję, że widzimy się w komplecie. Zobaczymy, co tutaj spotkamy i jak się potoczy ta historia. Także życzę wam miłego dnia. Pozdrawiam. Pa, pa!